Witam Was, kochani, na kanale Dream Hunter. Jestem w Polsce, jestem w mojej miejscowości. Czekałem, czekałem na ten wyjazd i tak dzisiaj, skoro świt, trzepiemy małą plażę, plac zabaw. Zobaczymy, czy coś tutaj wyjdzie w ogóle, czy nie. Ale ja jestem po prostu szczęśliwy, że tu jestem i ruszamy. Powiem Wam tak, na razie to mam tonę kapsli przeróżnych, ale wpadę pierwsze 10 groszy. Malutkie, a cieszy. Rzadko mam okazję kopać monety z orzełkiem. Cieszy, cieszy, naprawdę. Pierwsza dziesiąteczka. No i fajnie, w końcu coś. Potem Wam pokażę, ile natargałem kapsli, to jest szok. Lecimy dalej. Mokry piasek, więc łatwiej będzie mi to wypłukać w wodzie. Coś więcej. Mamy pierwszą dwójeczkę. Spójrzcie. Cholera, ale się cieszę. No jest dwójeczka. Elegancio. Moja pierwsza. Pierwsza w życiu znaleziona wykrywaczem. Elegancio. Lecimy dalej. No i teraz miałem czysty sygnał 16. Miałem nadzieję, że to może będzie moja pierwsza w życiu piątunia. A to grosik. Czyli mamy 2, 11 i tonę kapsli jak na razie. Ale powiem Wam, że pogoda przecudna. No spójrzcie na ten widok. Łabędzie. Zero fali na jeziorze. No przepięknie jest. Oj, z nominałem. Podług poprzedniej monety idziemy w górę. Tym razem 20 groszy. Tralalala. Kolejna moneta w kieszeni. Powiem Wam, cieszę się z każdej jednej. Pierwszy raz tutaj mogę pokopać. Jest cudnie. Nie licząc tych wszystkich śmieci. To jest fajnie. Powiem Wam, na placu zabaw oprócz kapsli nie wyszło kompletnie nic. Przyszedłem tutaj na takie pole do siatkówki. No i pierwszy sygnał. Mamy 50 groszy. Cieszy, bo to pierwsza pięćdziesiątka. Jeszcze nigdy nie wykopałem, więc uśmiech na twarzy jest i lecimy dalej. No i tak oto kolejny monet w kieszeni, kolejny grosik dzisiaj. No idziemy jak burza, dosłownie. <laughs> No powiem Wam, że ilość śmieci jest zatrważająca. Ale od czasu jak przychodziło się tu za dzieciaka, tutaj były tylko krzaki. Nie było nic. W tej chwili rozwinęła się infrastruktura. Jest fajny plac zabaw dla dzieci. Zrobili fajne molo. Ogólnie widać, że miejsce się rozwinęło i to bardzo, no ale nie było mnie tu naprawdę wiele lat.
Lecimy dalej, a jak się już nic nie trafi na tej plaży, to zrobimy podsumowanko stąd, bo później mam zamiar odwiedzić jeszcze dwa miejsca, plażę i las, i zobaczymy, czy coś wyjdzie. No i powiem Wam teraz mała niespodzianka. Trafiłem sreberko. Są na nim punce. Bynajmniej na zawieszce są wybite punce. Nie mogę teraz dobrze zbliżenia zrobić, ale cieszy. Jest dzionek zaliczony. Sreberko na kolejnym wypadzie. Sygnał jak dzwon. Naszukałem się, naszukałem się. A to skówka od spodni. Powiem Wam, że normalny szok. Takie maleństwo. No, wygrzebane. Lecimy dalej. I kolejny dołeczek. Kolejna moneta, która wpada dzisiaj pierwszy raz. A mianowicie mamy złotóweczkę. 94 rocznik. Pozdrawiamy. Moneta do kieszeni i lecimy dalej. Przed chwilą taka fajna sytuacja. Podszedł do mnie pan, myślałem, że po prostu przyszedł pogadać, a się okazuje pan archeolog z wykształcenia. Zainteresował, podszedł, pogadaliśmy, bardzo miły, sympatyczny gość. Jak oglądasz, to Cię pozdrawiam, bo mówił, że będzie szukał kanału na YouTubie. Więc fajnie, fajnie, pogadaliśmy sobie. A w międzyczasie z ziemi wychodzi druga dwójeczka. No druga dzisiaj, część to 4, to łącznie. To już mam prawie 5 zł. Będzie prawie na litr benzyny. Bardzo fajnie. Dobrze, do domu mam daleko. Niedaleko, przepraszam, bo jestem po drugiej stronie jeziora, co ja gadam. Ale jest dwójeczka, jest. Niedługo jestem przy końcu tej plaży. Niedługo podsumowanko i lecimy dalej. Więc tak, kochani, podsumowując tą małą plażę, to zobacz, tona kapsli. To jest po prostu aż chore. Ile tego tutaj leży, to szok. Ale 5,82 plus sreberko wpadło. Więc mimo wszystko całkiem, całkiem fajnie. Nie wracam z pustymi rękoma, śmieci zaraz tutaj pójdą do kosza. Mamonę i sreberko zabieramy. I lecimy dalej, bo jeszcze dzisiaj mam zamiar odwiedzić jedną plażę, a teraz przez chwilę nawet zaczęło padać, więc będzie bardziej rzeźko, bo wczoraj to było nie do wytrzymania, nie jestem przyzwyczajony do takich temperatur, jak wczoraj było szok, po prostu siedząc człowiek się poci. Także póki co kończymy i widzimy się na kolejnej plaży. Lecimy z drugą częścią nagrywania, tym razem szwagier zabrał mnie do lasu. Pierwszy sygnał. Koło zębate. I to całkiem solidne. Dla złomiarzy to już ma swoją <laughs> wartość. Ale pierwszy sygnał w lesie nagrywamy, więc zobaczymy, czy coś jeszcze tu wyjdzie, czy nie. A póki co lecimy dalej. A tu proszę, piękny prawdziweczek z polskiego lasu. Pierwszy od wielu, wielu lat. No i kochani, rozgrzebałem grupę z piaskiem. Widzę krągłość, ale co to będzie?
Coś małego. O, chyba mamy kopiejki.
Co masz?
1914 rok. To jest chyba srebro.
Pokaż.
To jest srebro, kochani. Ja to zaraz sprawdzę jeszcze sobie na necie, ale to jest srebro. Piękny strzał. Czekaj chwilkę. Dam Tomkowi, niech sobie obejrzy ją. Ja sprawdzę i dam wam znać. No i w grupce, kochani, nadal był sygnał. I wyciągamy pocisk.
Ja jestem teraz, wiesz co, w lesie i ja mam cholernie słaby zasięg.
Ja wam tutaj wywyższę i zobaczcie. On chyba nawet nie wystrzelony jeszcze jest.
Prawie nie mam. A w lesie z Marcinem szukamy.
Nie wiem, od czego to może być.
Właśnie żeśmy srebrną kopiejkę znaleźli i jakiś nabój.
Ktoś, kto się zna, na pewno mi to napisze. Więc zobaczymy, co jeszcze tutaj dzisiaj nam wyjdzie. Na razie jest fajnie. No, parę kawałków złomu, jednego prawdziwka. No i teraz moneta i pocisk. Elegancko. Parę kroków od tamtej łuski trafiła się kolejna. Tym razem inna, większa. No to już jest sama łuska, bo tamto to jest cały pocisk. Jest żarty, ale jest. No i teraz kolejna. To mi się wydaje, że jest od Kałasznikowa, ale głowy sobie urwać za to nie dam. Ale tak wygląda. Także no coś zaczyna się powoli dziać, a jesteśmy w lesie parę minut, więc spoko. Lecimy dalej. Co z grupki Tomek wyciągnie? Zaraz się przekonamy. Coś wykopane, mniej więcej namierzone. Ale co to będzie? Złom, łuska czy moneta?
Kurde.
Zaraz się okaże. Coś niedużego chyba. Czekajcie, wezmę. Przełamię tą bryłę tej ziemi, będzie łatwiej wyciągnąć. Schowała nam się dobrze, ale ją wyciągnęliśmy.
Cały serię mu chyba poleci.
Jest kolejna łuseczka. I to mówię, no parę kroków tamtej, więc chyba trafiliśmy w takie miejsce, więc może przejdę kawałek dalej, może coś innego zacznie wpadać. Ale póki co militareczka wlatuje. Szczerze mówiąc, to myślałem, że kopię kolejną łuskę, ale nie. Mamy scyzoryk. Zaraz, Tomek. Mamy scyzoryk. No jest w fatalnym stanie, ale jest coś fajnego. Miał otwierać i wszystko, zobaczcie. Może jak go trochę odmoczę, to uda się go nawet otworzyć. Coś tu mamy wykopane. Obstawiałbym, że będzie kolejna łuska. Ale co będzie? To się zaraz okaże. Gdzieś tu jest. Jest kolejna taka mała jak ta pierwsza. Nie wiem od czego to, może od pepeszy.
Znawcy na pewno mi podpowiedzą, ale mam też cały niewyszczelony. Cholera, drugi dzisiaj taki. Ciężki. No proszę. Kolejny pocisk. Takie dołeczka przy małym drzewku. Lecimy dalej. Pada druga dzisiaj krągłość, ale to chyba coś bardziej współczesnego. Wydaje mi się, że to ukraińskie. Nie jestem pewien. Blisko granicy w sumie jesteśmy, więc wszystko możliwe. A poza tym gości za wschodniej granicy to mamy bardzo dużo w ostatnim czasie, więc po lasach pewnie też chodzą. Nie wiem, jak ktoś rozpoznaje tę monetę, dajcie znać w komentarzu, bo ja nie mam pojęcia, co to jest. Teraz tom się nakopał, nakopał, nakopał i wychodzi kolejna łuska, ale ciężko było ją znaleźć. No cholera, nie mogłem się dokopać do niej. Ale udało się. Jest kolejna militarka dzisiaj. Lecimy dalej. I tutaj z dołeczka mamy kombo. Spójrzcie sami, no dwa całe pociski, kurwa, to już chyba dzisiaj cztery całe. Nie wiem, czy mnie przejdziemy gdzieś kawałek dalej szukać, bo za dużo ich trochę tu wychodzi. Niech go dobrze trafił łopatą, żeby nie było bum czasami, no. Od czego to są? To już liczę na was. Czekajcie, spróbuję wam to jakoś wyostrzyć. Napisów żadnych nie widzę. No ale dwa kolejne calaki. Cholerka, no. Machnąłem nad dołkiem jeszcze raz i wychodzi jeszcze trzeci. Przeczesam to zaraz jeszcze raz i zobaczymy, czy nie wyjdzie tego trochę więcej jeszcze tu przypadkiem z tego jednego dołka, bo no trzy przy kupie i to trzy niewystrzelone, nie? Ciekawie. Z jednego dołka chyba już z 10 sztuk. A Tomek nadal kopie jednego za drugim. No zobaczcie sami. Tu chyba się cała skrzynka ich wysypała. Jednego wyciągnął, już ma następny sygnał. Proszę. I to wszystko są całe. Będzie trzeba to zgłosić. Zaznaczymy miejsce, zgłosimy. No kochani, tyle sztuk z jednego dołka. Czekamy na przyjazd mundurowych. I zobaczymy, niech sobie zrobią z tym, co będą chcieli, bo one wszystkie są po prostu niewystrzelone, więc zabierać tego nie mam zamiaru. No, tak się wypadzik do lasu udał póki co. Zobaczymy. Pójdę na razie dalej, miejsce zaznaczymy, pobawimy się dalej. Może coś jeszcze wyjdzie innego niż pociski. Sygnał stałe 20, no jak zacząłem podnosić ziemię, to wypadło. Polmos i to dosłownie. Czekajcie, no nie mogę coś wyostrzyć. Holender. O, proszę bardzo. Małpeczka, polmosik w Warszawie. A jesteśmy od Warszawy oj daleko, daleko, daleko. Chodzimy, szukamy grzybków, a w tym czasie złapałem takiego jegomościa. Proszę, jaki ładny. Siedzi sobie, nie ucieka.
Grzybów nie ma. Wczoraj się trafił ten jeden mały prawdziwek. Ale ogólnie bardzo sucho w lesie, ale powiem wam, że lata, całe lata nie miałem okazji pospacerować po polskim lesie. Więc cieszę się dosłownie każdym krokiem. Chodzę, rozglądam się. Znalazłem jednego trójaczka, ale ogólnie grzybka brak. Ale to nic. Spacerujemy z Tomkiem, rozmawiamy. I jest fajnie. Powiem wam, jest naprawdę fajnie. Ale jak coś się znajdzie, to się włączę. Zobaczcie, jaka jama! I wokół jamy pełno kości. Coś sobie tutaj żyje i żeruje, bo są i czaszki jakichś małych zwierzątek, nie wiem czego to czaszka. Tutaj jest ewidentnie czaszka ptaka. Tutaj chyba też jakaś część czaszki leży, ale to już jest odkruszone. I mówię, pełno kości. Widać, że coś tutaj w tej jamie sobie żyje. I teraz patrzcie, środek lasu, a w środku lasu stary toj-toj. Wychodek. Tak to się u nas pozywało kiedyś, ale no, kuźwa, kto by się spodziewał. W środku lasu takie znalezisko. A tu mamy stary bunkier. Żeśmy trafili w lesie. Raczej dawno tu nikogo nie było, ale trochę może uda się wleźć. A, standard. Pełno śmieci. Jakieś wiadra, coś. Ale chłodno i przyjemnie w środku wam powiem, bo jest duchota niesamowita. Taki malutki bunkierek jest tu ich pełno w tych lasach. Taka znajdka w lesie. Na dole Polski. I gorące pozdrowienia dla misiaków. Monia, Kasia, pozdrowionka. Spójrzcie, jaka perełeczka do przeszukania. Piękny żwirek. Dużo miejsca, dużo ludzi tu bywa. Mam nadzieję, że coś wpadnie. A jak będzie, no się okaże. No i tak chodzę, chodzę i powiem wam, że na razie to same kapsle, zawleczki, ale tu mam ładny sygnał. Nie wiem, czy coś jeszcze się tu może trafić dzisiaj, ale to wygląda mi na monetę. Może spróbujemy na żywca. Czekajcie, nabrałem, ale no, wyciągnięte z dołka. O kurwa. Zobaczcie na to. Coś brzęczy. <laughs> No to się ktoś wysypał. Jest moneta, ale jest stuwa. O kurwa. Sorry za przekleństwo, ale spójrzcie, jakie kombo. O ja pierdziule. Masakier w piaseczku na placu zabaw. Tutaj pod taką tą liną. Ja pierdzielę, nie no, szok. No i w sumie tak w linii prostej to całkiem niedaleko tamtej. Wlatuje kolejna dzisiaj dwójeczka. Także plac zabaw dał na razie przepięknie. Jak na parę minut chodzenia. To po prostu miałem dzisiaj niezłego farta. A kilka metrów dalej od tamtej dwójeczki kolejny kapsel, ten wam nagram, bo garaża akurat bardzo lubię. <laughs> Zwłaszcza cytrynowego. Kolejny sygnałek, nominał w dół. I to dużo, bo tylko 20 groszy, ale łącznie mam ponad 104 zł, <laughs> więc jest pięknie. A taka dwudziestka widać trochę już poleżała, ale jest. Kolejny sygnał wykopany. Coś tam w sicie mamy i zaraz zobaczymy, co to. 20 albo 50 groszy bym obstawiał, ale to może też być równie dobrze kapsel, tak? Ale coś tu jest, coś jest, coś jest, już coś widać. Czekajcie. No i chyba 50 groszy, czekajcie, wyciągnę. Pomyliłem się. Nie 50, a 5. Ale kolejny moniak w kieszeni.